Włącz i zostań z nami.
Sven Hannawald zrobił naprawdę mistrzostwo świata, bo to, jak on skakał, jak on był zdyscyplinowany. Potem nasz Kamil Stoch, któremu udało się to samo. Ja się zawsze zastanawiam, jak można się tak skoncentrować przy takiej presji, gdzie włączysz telewizor i wszyscy od rana do wieczora się zastanawiają, wyskacze ten Hannawald, drugie, trzecie zwycięstwo, czwarte, czy ten Stoch da radę. Jak to, nie wiem, to jest praca z psychologiem, jak, jak wytrzymać taką presję, żeby móc
Na zadaniu, czyli na oddawanych skokach narciarskich.
Właśnie o stanie zdrowia Aleksieja Nawalnego, ale także o tych wszystkich okolicznościach dotyczących użycia no, tej substancji trującej mówił Cezary Gmyz z Berlina. Dziękujemy Ci bardzo, Czarku. My w tej sprawie jeszcze powiemy jedno słowo, a nawet dwa.
O, a nawet może dwa i trzy konteksty, komentarze. Te dla Państwa przygotował Paweł Zieliński z redakcji zagranicznej. Pawle, witaj.
Pierwsze rzecz miała miejsce na terenie Rosji, a po drugie jest rzeczywiście to domniemanie, że jeśli był to czołowy opozycjonista, to mogło mu się stać coś z pobudek politycznych, zostać z pobudek politycznych wszczęte. Reaguje też strona niemiecka. Angela Merkel, kanclerz Niemiec, Heiko Maas, szef niemieckiej dyplomacji z kolei, wydali takie oświadczenie, w którym również wzywają do wszczęcia postępowania w tej sprawie i wyjaśnienia wszystkich zawiłości, ale w tej niemieckiej, w tym niemieckim oświadczeniu, w tej niemieckiej depeszy nie ma z kolei ani słowa, ani odniesienia do Władimira Putina, ani do rosyjskiej władzy. To jest bardziej takie ogólne. No tutaj można zadać sobie pytanie, czy rzeczywiście jest to bardzo ogólne ze względu na, na wspólne interesy niemiecko-rosyjskie, czy, czy po prostu rzeczywiście jest ta zasada domniemania niewinności. Jeśli chodzi o Władimira Putina, nie wiem, czy, czy, czy stosować można akurat w tym konkretnym przypadku, bo to też nie
Gramy dla Ciebie i Twojej rodziny.